No teraz tak nagrywamy tą akcję i co się tutaj będzie działo.
Zatrzymaj. Zatrzymać? Bo mam papu, chcesz?
No. Zjem. Dzięki.
Proszę.
Dzięki, dzięki. Siema, siema, zaczynamy i to jest pierwsze ujęcie gracza Nico Gamer. Zobaczmy, co tutaj ostatnio się wydarzyło. No ładna, ładna, ładnie dobił. Mam nadzieję na powtóreczkę jakoś z lepszej, z lepszej kamery. Splash, fajny końcowy, mm, fajny końcowy te zakończenie y, tego gola, ten wybuch, tak, po golu. Mm, zapraszam do następnego ujęcia. <laughs> Wracamy ponownie. Y, Jona M P I, mm, ujęcie z G T A San Andreas. Jestem ciekawy, co się tutaj wydarzy. Klub motocyklowy został rozwiązany. Możesz teraz założyć własny. Jednym słowem, y, tutaj taka egzekucja. Zapraszam do następnego ujęcia. Halo, halo, następne ujęcie tutaj naszego Johna i jest to R sześć. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Jestem bardzo ciekawy w sumie. Dawno nie było R sześć, <laughs> że tak zażartuję. Oni chyba grają tutaj w jakiegoś chowanego, ale nie jestem pewny. Mo nie, chyba, chyba nie, to jest normalna rozgrywka. Uuu. Dużo killi drużyna przeciwna, ale on tutaj ładnie podratował team. Świetna orientacja w terenie. O, ja się z tymi manekinami pomyliłem. Chciałem do tych manekinów tam na prawo strzelać. Dobry, dobry ten, nie?
Four last operator standing.
Ładnie go zaszedł z tyłu, elegancko, trzy jeden. Idzie jest ostatni. Majsta.
Must recover the defuser.
Nie przeładowywał do samego końca, kurde. Uuu, tutaj ładnie przez te półeczki go śmignął, elegancko, strasznie mi się podobało. Zapraszam do następnego ujęcia. Tutaj mamy takiego króciutkiego screena, którego dodał Bob Black. Oczywiście napisałem, że będzie na YouTubie, także mała promocja mm, gracza mm, Bob Black siedem jeden osiem. Pozdrawiamy. Zapraszam do następnego ujęcia. Wciąż Johna M P I i wciąż Rainbow Six. Tym razem yy, strzelba z świetnym skinem, którą jak widać yy, Johna posługuje się świetnie. Niestety tutaj chyba ten gracz miał chyba taką możliwość, żeby samemu się podnieść, prawda? I niestety no został przez y, tego Red, The Red Viper zaskoczony niestety nasz gracz. Z jednej strony smutne ujęcie, a z drugiej takie naukowe, przestrzegające. Pamiętajcie o tym, nie popełniajcie tego samego błędu, ale w każdym bądź razie G G. Zapraszam do następnego ujęcia.
Yy, tutaj mamy takiego śmiesznego screenka dodanego przez gracza Bambolo dziewięć osiem siedem dziewięć i ukazuje on dupę. <laughs> I podpis też tego screena jest taki, ale dupa. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Pozdrawiam Bambolo, siema. Oczywiście kolejne ujęcie Titanfall, yy, Johna M P I, M P I, M P I, nie wiem. Johna M P I tutaj elegancko pyk, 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 pykuje. I tutaj w tym screenie właśnie chodziło o to, że tutaj tych przeciwników zdołał bardzo ładnie wyciąć i sam John M P I zachodzi tutaj w głowę, czy oni go widzieli tak naprawdę, czy nie. Bo właśnie tak podpisał tego screena, czy oni go widzieli, czy nie. Bardzo ładne kille, bardzo ładne ujęcie, a ja zapraszam na ujęcie następne. Ujęcie Krakersa, troszeczkę śmieszne, bo y, tutaj podpisał y, uj-, to ujęcie, że debil ma zawsze szczęście i y, gościu nie, jaćką go nie przebił. Ale no, nie bądź dla siebie taki Krakers surowy, dlaczego od razu debil? Dlaczego od razu debil? Bardzo nieładnie o sobie mówisz. <clears throat> O, hity, hity. Potężna, potężne tutaj czołgi walczą. Bardzo fajne ujęcie. Zapraszam do następnego. Znów Johna i znów Titanfall i jedno wielkie pytanie. Dlaczego teammate osłania wroga? Bo tak jest podpisane ten, to ujęcie. Wybadajmy, co tutaj... Co tutaj się wydarzyło? Widzieliście to? To było niesamowite. Akurat miał zastrzelić, czy tam zabić gościa i niechcący teammate ym, prze, y, przejął tą jego pułapkę. Przejął ten jego rzut na siebie. To było niesamowite, nie? Niesamowite, super ujęcie, bardzo mi się podoba. Zapraszam do następnego. Ricky Feather yy, prezentuje nam oto takie właśnie ujęcie z G T A na swoim przepięknym motocyklu i jest ono zatytułowane Smutnym Żegnaj. Także nie wiem, czy na tym filmie będą jakieś rozstania, powroty. Zaraz zobaczymy. O Jezus, zapraszam do oglądania następnego ujecia. Tutaj bardzo szybkie ujęcie. Oczywiście Bombolo dziewięć osiem siedem dziewięć chciał pochwalić się tutaj wynikiem na koniec rundy. Yy, wynik opiewał na, ty-, na trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć punktów. Wydaje mi się, że bardzo ładny wynik. Yy, fajnie jest, wiadomo, yy, zawsze zostać, yy, M V P w swojej drużynie. Yy, pozdrawiamy i przechodzimy do następnego ujęcia.
Przeszliśmy do następnego ujęcia. Okazało się, że następnym ujęciem też jest screen, ale nie z byle jakiej gry. Resident Evil siedem Biohazard, jedna z moich naprawdę, naprawdę jedna z moich ulubionych gier. Kiedyś Roxana zaproponowała to, że ją kupimy, bo fajna gra i no ja mówię, ten Resident, tak za bardzo mi się Resident nie podobają, ale od siódemeczki zmieniły się trochę założenia gry, zmieniła się trochę rozgrywka i naprawdę jest to świetna gra, wszystkim polecam, piękny screen, bez przedłużania lecimy do następnego ujęcia. Ponownie ta sama sytuacja, Pocket Kuba, pozdrawiamy tego gracza, reklamuje się i chce z kimś zagrać. Jeżeli ktoś gra w World of Tanks i podoba mu się ten screen lub po prostu chce z kimś pograć, zapraszam do Pocket Kuby. Lecimy dalej. Nico Gamer i ujęcie z Fortnite'a. Zobaczmy, co wydarzyło się w tym treningu. O, tutaj bardzo szczęśliwy head za sto dwadzieścia, <laughs> ale no, trafił to trafił, tak? Lecimy dalej. Ponownie Nico Gamer, tylko tym razem z Rocket League i jest to chyba trening. Nie, jest to chyba jeden na jeden. Zobaczmy tutaj kolejny raz lagi. A, w ten sposób. No, taki powiem ci szczerze, że no takie ujęcie... No stary, nie pokazałeś tak naprawdę nic w tym ujęciu. <laughs> Jedziemy dalej. Save the Planet, gracz o niku Save the Planet i dość chyba długie ujęcie z Minecrafta. Nie wiem, czy nie będę tego żałował, zobaczymy. Co tutaj się dzieje? Jest tutaj chyba jakiś funkcjonalny helikopter w tej grze, tak? Nie wiem, czy to jest na modach, czy yy, da się już takie rzeczy wyprodukować w Minecrafcie? Moglibyście mi napisać w komentarzu. Byłoby bardzo miło. Nie wiem, czy to może na jakimś serwerze, czy coś w tym stylu, bo tutaj ewidentnie wygląda jak jakiś serwer, ponieważ no wątpię, żeby miał takie zabudowania tutaj nasz gracz. Świetne, aczkolwiek, no nie wiem, może ma talent do Minecrafta. Minecraft i sam tutaj zrobił tą swoją y, wioskę. Mam nadzieję, że da nam znać w komentarzu y, co i jak, tak? Jaki fajny helikopter sprytny. Minecraftowy. Bardzo mi się podoba ten helikopter. Dobra, przechodzimy do następnego ujęcia, bo to chodziło właśnie o ten helikopter.
Następne y, ujęcie jest małym ogłoszeniem. Tito Zuch ma D L C do Minecraft Dungeons. Jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam do gry. Lecimy dalej. Nie jestem do końca pewny, o co chodzi w tym ujęciu, bo jest to moje ujęcie. Nie wiem, czy wcześniej go nie pokazywałem, bo coś kojarzę, że czarnym samochodzikiem ostatnio w ujęciach jeździłem. Ale zobaczmy je. Tak, yy, po prostu dla beczki. Gram tutaj z jakimś zawodnikiem Demon i jest to na pewno jeden na jeden. Yy, tutaj chyba wpuszczę bramkę, tak. Na dwa jeden. Podziękowałem graczowi, napisałem, że ładny strzał. Jak zawsze w stu procentach yy, z kulturką. Jakoś nie wiem, ale w Rocket League'u, jak gram w Rocket League'a, staję się zu-, zupełnie innym człowiekiem. Jestem o wiele bardziej uprzejmy. I czasami bywa tak, że się nie rage'uję, ale czasami bywa tak, że się strasznie rage'uję. Zależy. Zależy tak naprawdę. Tutaj przytomne wybicie, wjazd na lewą ścianę, wybicie do góry. Co z tego będzie dalej? Czy tutaj będzie... Tak, tu jest ten... Tu jest to fajne przestrzenie. Szkoda, że nie poleciałem za nią. Wydaje mi się, że jakbym za nią poleciał, gdzieś jeszcze tam dobił, to ten klip yy, nabrałby większych rumieńców. Ale to wszystko w temacie. Zapraszam do oglądania dalszych ujęć. Apart Rikimaru, bo tak nazywa się zawodnik, który dodał tego screena. Yy, screen, Gearsy piątka, oczywiście rozgrywka M V P. Bardzo fajnie, yy, bardzo tutaj, yy, no masny wynik, tak? Przejęć dwadzieścia jeden, przełamań osiem. Super fajnie, bardzo lubię Gearsy, bardzo lubię Gearsy pięć. Możesz do mnie, mm, apart, y, napisać, jeśli masz ochotę, ponieważ bardzo chętnie zagrałbym w multiku, bo jest sto dwadzieścia F P S chyba, y, w multiku w Gearsach. Także czekam na wiadomość, pozdrawiam i lecimy na następnego ujęcia. Następny screen, który został dodany na nasze forum, należy do gracza Blade jeden dziewięć dziewięć jeden sześć siedem zero sześć, Mati Shot jeden dziewięć dziewięć jeden, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, może to jego rocznik. Pozdrawiam Mateusza, bo prawdopodobnie Mati Shot jest od imienia Mateusz i chwali się tutaj naszym, y, nowym osiągnięciem. Wyrobić sobie markę, z-, y, wyrobić sobie markę. Zakwalifikuj się po raz pierwszy do ligi weekendowej Mistrzostw FIFA Ultimate Team. Zapraszam do następnego ujęcia. Gratuluję oczywiście achievementa. Siema, siema, następne ujęcie, y, następny screen. Tutaj chłopaki chwalą się swoim, y, gamescorem. Enduro sto osiemdziesiąt pięć i Coffee Diagram trzy tysiąc osiemdziesiąt. Zapraszam do oglądania następnego ujęcia. Pozdrawiamy oczywiście graczy.
Niestety chciałem no, zaprosić was do następnego ujecia, okazało się jednak, że to już niestety koniec. Szkoda, bo mm, bardzo przyjemny dzisiaj był przegląd forum, dawno też nie było. Ja uwielbiam tą formułę, bo uwielbiam was pozdrawiać, oglądać wasze screeny, bo wiem, w co gracie, co u was słychać. Zapraszam do dodawania większej ilości yy, screenów czy ujęć. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam do oficjalnego klubu graczy z Polski. Jak widzicie, cały czas się rozwijamy. Wysoka aktywność dzienna, w tym momencie może nie, no jest wtorek, czy tam poniedziałek, wszyscy na razie są, wydaje mi się, w szkole, albo ogarniają się po. Yy, zaraz wszyscy usiądziemy do konsoli i podejrzewam, że będzie w okolicach pięćdziesięciu graczy na pewno online. No i zapraszam jeszcze na stronę internetową, oczywiście ponownie do oficjalnego klubu graczy z Polski. Dzięki bardzo, ja się żegnam. Paradise Kukfon, Kukfon Paradise, oficjalni admini oficjalnego klubu graczy z Polski. Dziękuję i pozdrawiam. Życzę miłego poniedziałku. A, i w sumie wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Pozdro, siema. Sie, siemano, sie, siemano, bez żalu widać siano. Zapraszam do mm, oglądania przeglądu oficjalnego klubu graczy z Polski. Jest już nas oficjalnie tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden członków. Zapraszam do oficjalnego klubu graczy z Polski. Proszę o łapkę w górę, subskrypcję. Jeśli podoba Ci się ten film, kanał. Oczywiście zapraszamy do klubu, a to jest przegląd naszego forum. Zaczynamy.